W tym podcaście chciałem poruszyć ciekawy temat, a mianowicie szacunku do ludzi, ponieważ są firmy, które ten szacunek do, do ludzi mają, niosą na sztandarach, mówią, ludzie są dla nas najważniejsi i, i chciałem się zastanowić, czy faktycznie tak jest, że dla tych firm ludzie naprawdę są najważniejsi i ten szacunek jest ważny dla nich, czy też jest to tylko taka ściema, taki korporacyjny czy P R-owy chwyt. I chciałem porównać tutaj dwie firmy, Google'a oraz Toyotę. Zacznijmy od Google'a. Tak naprawdę no to jest firma Alphabet, ale potocznie mówimy na tą firmę Google, bo ona wyrosła z naszej słynnej przeglądarki Google. No i trzeba pamiętać, że to jest firma, która właśnie znana jest z tego, że no, dba o ludzi i ludzie są w centrum uwagi. Dlaczego? No bo też od samego początku twórcy tej firmy, Larry Page i Sergey Brin, no oni mówili, ludzie są dla nas no, mega ważni. To jest ciekawe. W dwa tysiące czwartym roku oni napisali do pierwszych udziałowców list, w którym napisali: Google nie jest zwykłą, zwykłą korporacją i nie zamierza taką być. I potem dodali coś takiego. Nasi pracownicy, którzy nazywają się Googlersami, są wszystkim. Oczekujcie od nas, że będziemy raczej dodawać pracowników, pracownikom benefitów, niż yy, z czasem redukować te benefity. Yy, Więc oni dosyć mocno powiedzieli, że no, pracownicy są istotną częścią naszej większej misji i, i faktycznie oni dotrzymali słowa, bo Google jest znany z tego, że dba o pracowników, są tam dobre wynagrodzenia, te wszystkie benefity, słuchajcie, można, są te takie w cudzysłowie przedszkola w biurze, gdzie można dzieci zostawić, ścianki wspinaczkowe, firma ci funduje masaże, posiłki i tak dalej. Więc naprawdę no, Google tutaj był stawiany przez wiele lat za wzór. No ale co się stało? Co się stało w tym roku? W maju Google zwalnia ponad dwanaście tysięcy ludzi z dnia na dzień. Jest to totalne zaskoczenie dla ludzi. Ludzie budzą się rano i nagle okazuje się, że nie mają dostępu do systemów firmowych, do biura. Nagle się dowiadują z dnia na dzień, że są zwolnieni. Więc no, taki sposób zwolnienia bez, no nie wiem, <laughs> takie bez ostrzeżenia, totalne zablokowanie w ogóle dostępu do firmy, do systemów firmowych, no z jednej strony nie kojarzy się absolutnie z szacunkiem do ludzi, no ale pamiętajmy, że na przykład Twitter zrobił podobnie, no i w tych, wśród tych firm takich high-techowych faktycznie no, takie rzeczy mają miejsce. Oczywiście jak to się ma do szacunku do ludzi, do stawiania ludzi na pierwszym miejscu, to jest kwestia oddzielna.
No i teraz zobaczmy, co się stało. Co się stało, bo ktoś powie, no dobra, oni zwalniają dwanaście tysięcy ludzi, wiadomo, trudne czasy, no ale też pamiętajmy o tym, że w ciągu ostatnich dwóch lat Google zatrudnił pięćdziesiąt tysięcy ludzi. I teraz jest świetny, świetne wywiady C N N-u z ludźmi z Google'a i ja też gdzieś tam dam linki po, pod tym postem czy podcastem, dam linki do, do wywiadu, zachęcam do przeczytania. I, i jakby wyłania się taki obraz, który ja nie wiem, na ile on jest prawdziwy, no bo to ludzie, e, gdzieś tam pracownicy Google'a, w dużej mierze ci pracownicy, którzy zostali zwolnieni, o tym mówią, e, więc oni też pewnie pod wpływem emocji mogą różne rzeczy mówić. No ale z tego e, taki obraz się wyłania, że firma przez ostatnie dwa lata mocno e, no, goniła za zyskiem i takim rozwojem i taką wiarę mama, że miała, że ten rozwój będzie nieskończony, on będzie cały czas będziemy się rozwijać. Więc zatrudniali ludzi na potęgę, bo potrzebowali ludzi, żeby rozwijać biznes, no bo były szanse rozwoju, widzieli szansę, potencjał rozwoju biznesu, no to, no to nakręcamy się, to zakrę- do tych ludzi tutaj troszkę można powiedzieć, zaryzykować stwierdzenie, może bez opamiętania zaczęli zatrudniać. No a w pewnym momencie, jak każdy biznes, są lepsze i gorsze lata, teraz mamy gorszy rok w całej branży technologicznej, bo nie tylko Google zwalnia, Twitter, Microsoft i tak dalej też. Nagle się okazało, że tych ludzi przez te ostatnie dwa lata oni zatrudnili za dużo. No i mamy te masowe zwolnienia. No i teraz chciałbym tą sytuację porównać trochę z Toyotą. Toyota to jest firma, która ma strategię niezwalniania ludzi. Oni, nieważne co się dzieje, my ludzi nie zwalniamy. Przy czym trzeba tutaj powiedzieć jasno, to dotyczy pracowników etatowych. Oczywiście większość pracowników Toyoty to są pracownicy etatowi, ale w Toyocie również są pracownicy tymczasowi. Pracownikom tymczasowym Toyota zatrudnienia nie gwarantuje. Ale faktycznie jeśli chodzi o pracownika etatowych, to jakichś masowych, jakichś zwolnień, jakichś istotnych, w ogóle istotnych zwolnień w Toyocie nie było od lat pięćdziesiątych. I teraz skąd to się bierze? To jest ciekawe, jak Toyota jest w stanie zapewnić to, że nie zwalnia ludzi, bo przecież w każdym biznesie są wzloty i upadki. Toyota też przeżyła kryzys, tą, ten, ten kryzys dwa tysiące siedem dwa tysiące dziewięć, kryzys covidowy. dwa tysiące siedem dwa tysiące dziewięć Toyota była jedną z niewielu firm, czy tam z kilku firm, które nie zwolniły ludzi, bo jednak w branży motoryzacyjnej się wtedy ludzi zwalniało, przynajmniej w innych, w innych korporacjach. I teraz jak Toyota to osiąga? Bo, bo jest tutaj pewna... Toyota ma sposób na to, żeby tych ludzi nie zwalniać i bez, żeby zapewniać ciągłość zatrudnienia. Ponieważ Toyota, podobnie jak Google, mówi, że ludzie są dla nas e, bardzo ważni i Toyota ma dwa filary. E, Toyota ma coś takiego, co nazywa Toyota Way, czyli swój sposób działania i ma dwa filary. Pierwszy to jest szacunek do ludzi, a drugi to jest ciągłe doskonalenie. Czyli szacunek do ludzi to jest jeden z dwóch najważniejszych filarów działania tej firmy.
I teraz to, co jest ciekawe, że Toyota, żeby nie zwalniać ludzi w ciężkich czasach, podejmuje kroki w dobrych czasach, kiedy biznes się rozwija. I y, mamy fajny wgląd w to, jak Toyota do tego podchodzi w książce Droga Toyoty do zaangażowania pracowników, gdzie e, Tracey Richardson, ona opisuje swoją historię. Ona tam zaczęła pracować jako pracownik na linii produkcyjnej, awansowała potem na lidera zespołu i group lidera. Group leader to jest ktoś, kto ma pod sobą kilka zespołów, więc tam zdaje się trzydzieści trzydzieści pięć osób. Ale ona też pokazuje ciekawą rzecz. Ona się przyjęła do fabryki w Kentucky w momencie, kiedy Toyota wyczuła, że możemy strasznie mocno się rozwinąć na rynku amerykańskim i stwierdzili, budujemy nową fabrykę. osiemdziesiąty szósty rok zaczynają budować w Georgetown w Kentucky swoją nową fabrykę i oni potem dokładali nowe linie, dodawali nowe fabryki, no bo ten biznes się niesamowicie rozwijał, więc oni wyczuli, tu jest potencjał rozwoju. Ale ciekawa rzecz, w pewnym momencie Tracey opisuje taką sytuację, że um, oni y, mieli uruchamiać nową linię produkcyjną, e, mieli zatrudniać ludzi, ale jeszcze nie zatrudnili tych ludzi, ale już sobie testowali, już patrzyli jak, e, przygotowali się do tego, jak ta linia ma produkować. I ona dostała zadanie z innymi ludźmi, żeby zanim ta linia w ogóle zostanie uruchomiona, wdrożyć tam takie usprawnienia, optymalizację, żeby tam zatrudnić jak najmniej ludzi. Że okej, my się rozwijamy, rozwijamy biznes, ale na tej linii produkcyjnej musimy zrobić wszystko, żeby tam pracowała minimalna możliwa liczba ludzi. To jest ciekawe, bo pamiętajmy, że już wtedy Toyota była najbardziej produktywną firmą na świecie. Więc oni zatrudniali mniej ludzi niż inni. Oni po prostu mniejszą liczbą pracowników mogli robić to samo, co inni. No i pierwsza myśl może być taka, że kurczę, ale oni to są dusigrosze w tej Toyocie, chcą jak najwięcej z tych ludzi wycisnąć. Patrzcie, jeszcze nie zatrudnili, a oni już, kurczę, biorą swoich ludzi, żeby już kombinowali, żeby tych ludzi było jak najmniej na tej linii produkcyjnej. Ale w książce Tracey troszkę inaczej tą sytuację opisuje, motywację Toyoty. Ona mówi coś takiego. Musieliśmy zrobić wszystko, żeby zoptymalizować linię produkcyjną, żeby do produkcji było jak najmniej ludzi potrzebnych, ponieważ Toyota ma strategię zapewniania e, zatrudnienia przez całe życie pracownikowi. Ale żeby zapewnić pracę, musimy robić wszystko, żeby w momentach, kiedy biznes się rozwija, zatrudnić jak najmniej ludzi. Bo jeżeli zatrudnimy więcej, za bardzo zaszalejemy, to co będzie w trudnych czasach? Jak my tym ludziom zapewnimy zatrudnienie w trudnych czasach? No i popatrzcie, no jaka tu jest strategia Toyoty. Ona mimo, że widzi, że biznes się rozwija, to podchodzi do tego ostrożnie i ma strategię: nie zatrudniajmy za dużo ludzi, zastanówmy się dwa razy, zanim zatrudnimy człowieka, bo okej, dzisiaj się rozwijamy, ten człowiek nam się zwróci, ale co będzie za pięć lat, jak będzie, jak biznes będzie miał kłopoty? I, i faktycznie Toyota w czasach rozwoju przygotowuje się na trudne czasy. I faktycznie to się opłaca, bo popatrzcie, że tak jak dzisiaj Te firmy w branży technologicznej mają duży kryzys, no to w branży motoryzacyjnej taki kryzys to były lata dwa tysiące siedem dwa tysiące dziewięć, zwłaszcza na rynku amerykańskim, gdzie popatrzcie, że na przykład popyt na Toyotę Tundrę spadł dwukrotnie i oni w fabryce Toyoty Tundry potrzebowali dwa razy mniej ludzi niż normalnie, ale oni nie zwolnili ludzi. Fajnie to wy-, opisuje też w swoim ostatnim artykule e, opublikowanym przez Lean Enterprise Institute e, e, Liker. A on mówi, że oni po prostu, no okej, no połowa ludzi pracowała nad produkcją, połowa ludzi w tym czasie szkoliła się właśnie z drogi Toyoty, z rozwiązywania problemów, z tych kluczowych elementów, które dla Toyoty są ważne, żeby zarządzać firmą, żeby się rozwijać, żeby się doskonalić. No i naprawdę tutaj no, na mnie wywiera duże wrażenie to podejście Toyoty, ale też można powiedzieć, że im po prostu jest łatwiej, bo oni no, mają swój sposób na to, żeby, żeby wyrażać ten szacunek dla, dla ludzi i żeby zapewniać ludziom te miejsca pracy. No, dużo wcześniej się do tego przygotowują. No to czy słuchając tej historii można powiedzieć, że Toyota to, mm, to jest poważna firma, oni naprawdę, wiecie, dbają o ludzi, a Google to nie. Google, u, słabo. No ja bym tak daleko nie szedł, bo pamiętajmy, że Google jest stosunkowo młodą firmą. Toyota to jest firma, która dużo dłużej jest na rynku. I pamiętajmy, że Toyota w swojej historii raz przeżyła masowe zwolnienia. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku Toyota musiała zwolnić ponad dwa tysiące osób, czy tam dwa tysiące siedemset osób. To była dosyć duża część jej załogi wtedy w Japonii. Ja zaraz sobie sprawdzę. Tak, oni zwolnili dwa tysiące sto czterdzieści sześć pracowników, redukując zatrudnienie do niecałych sześciu tysięcy osób, więc to były dosyć duże zwolnienia. Prezes firmy się podał do dymisji wtedy, Kiichiro Toyota. I Toyota bardzo mocno, szefostwo Toyoty bardzo, to było takie traumatyczne przeżycie dla tej korporacji. Bo wiadomo, w kulturze japońskiej ty dbasz o ludzi, a oni mieli problemy z kasą, mieli problemy, żeby dostać finansowanie z banków. No i no, w pewnym momencie związki zawodowe zgodziły się też na te zwolnienia, ale, ale to było dosyć traumatyczne przeżycie i oni po tej sytuacji no, zaczęli się zastanawiać, co robić, żeby w przyszłości takiej sytuacji uniknąć. Więc Toyota też zwalniała masowo ludzi. <laughs> Nie jest firmą idealną. Wyciągnęła stąd wniosek i dużo się nauczyła, bo Toyota ma takie same problemy jak inne firmy, ale, on, in firmy, ale oni naprawdę się dużo uczą. I ja myślę oczywiście, że jest szansa, że te firmy technologiczne nie zatracą swojej kultury, tak jak Google, tej dbałości o ludzi. Po prostu to, co się teraz stało, te masowe zwolnienia, będą dla nich takim doświadczeniem, na którym oni no, będą się rozwijać i będą się uczyć, jak w przyszłości no, lepiej dbać o ludzi, żeby do takich masowych zwolnień nie dochodziło.
Nie wiem, jaka jest wasza opinia o tej sytuacji. Zachęcam do umieszczania gdzieś komentarzy albo pod podcastem, albo na LinkedInie, gdzie puszczę informacje o tym podcaście. Napiszcie, czy ten podcast Wam się podobał, czy jest sens takie podcasty robić. No i do usłyszenia.